Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Dobra, dzisiaj krótko rzeczowo i na temat, zacznijmy od garści statystyk. Na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego w Polsce mieliśmy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć fotoradarów stacjonarnych, siedemdziesiąt jeden rejestratorów przejazdów na czerwonym świetle i siedemdziesiąt odcinkowych pomiarów prędkości. I powiem Wam jedno, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku tych trzecich odcinkowych pomiarów prędkości wyrosło w Polsce jak grzyby po deszczu. Jeszcze nie wszystkie są uruchomione, ale już kolejne są również stawiane. Ale dobra, co łączy je wszystkie razem? Ano w teorii możemy dostać mandat dwieście, pięćset, tysiąc złotych, trzy tysiące złotych. W górnej granicy możemy dostać nawet osiem tysięcy złotych, a jeżeli pójdziemy do sądu, możemy dostać nawet trzydzieści tysięcy złotych. I co je jeszcze w tym wszystkim łączy? Ano to, że okazuje się, że mogą być niezgodne z konstytucją, ba, mogą być niezgodne również z prawem międzynarodowym. Ktoś powie, Waldek, ale ty się czepiasz. Ale z drugiej strony, jeżeli my jako obywatele jesteśmy rozliczani z każdego punkciku milimetr po milimetrze, to fajnie, żeby to działało w obie strony. Już jakiś czas temu zwracał się do mnie prawnik z tym tematem, że zauważa tu pewną niezgodność z fundamentalnymi przepisami, a w tym momencie już zajął się tym Rzecznik Praw Obywatelskich i pozwolicie, że zaraz Wam wyjaśnię tę sytuację, o co dokładnie chodzi. Jeszcze moment dla partnera tego odcinka, porównywarki ubezpieczeniowej mubi, czyli strony, gdzie możecie sobie przekalkulować ubezpieczenie komunikacyjne i poszukać na przykład najtańszej oferty, bo nie potrzebujecie żadnych dodatków, więc wejdźcie sobie w link, który macie w opisie tego filmu, tam możecie sobie poprzez ten mój link skorzystać z kalkulatora, wybrać to, co Was najbardziej interesuje, otrzymać zwrot w wysokości stu pięćdziesięciu złotych po zakupie takiego ubezpieczenia i są to realne pieniądze, które trafiają na Wasze konto, nikt Wam im ich nie zabierze. A druga rzecz, po zakupie ubezpieczenia również otrzymacie link referencyjny, na podstawie którego możecie sobie zarabiać, jeżeli tam cioci, wujkowi, znajomemu podeślecie ten link, on z waszego polecenia kupi również polisę, to jeszcze dostaniecie pięć dyszek. Wszystko też jest w opisie wyjaśnione, ile razy z takich promocji można co i jak skorzystać. Dobra, przejdźmy do materiału i zacznijmy sobie od pewnego aspektu prawnego. Obecnie zgodnie z artykułem dziewięćdziesiątym szóstym paragraf trzy kodeksu wykroczeń karze grzywny podlega ten, kto wbrew obowiązkowi nie wskaże na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd do kierowania lub używania w oznaczonym czasie. Na podstawie zaś artykułu siedemdziesiątego ósmego ustęp czwarty Prawa o ruchu drogowym właściciel lub posiadacz pojazdu jest zobowiązany wskazać na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd do kierowania lub użytkowania w oznaczonym czasie. Chyba że pojazd został użyty wbrew jego woli, wiedzy przez nieznaną osobę, czego nie można zapobiec. No dobra, to wróćmy do tego, co się mniej więcej dwa lata temu zmieniło w polskich przepisach, bo zmieniło się bardzo dużo względem właśnie niewskazania sprawcy zdarzenia, bo do tamtej pory, czyli dwa lata wstecz, najczęściej jeżeli dostaliśmy zdjęcie z fotoradaru i tak, no ja nie wiem, czy to ja, z drugiej strony to ja może kogoś wskażę, a to może wskażę jakichś pięciu przykładowych Ukraińców, bo nikt ich na przykład nie będzie szukał po drugiej stronie granicy, bo są poza Unią Europejską. No cwaniaków było bardzo dużo i to trzeba mieć tego świadomość i najczęściej się właśnie to kończyło na pięciuset złotych bez punktów karnych.
Z drugiej strony, gdy dwa lata temu zmieniły się te przepisy, górna granica za niewskazanie została oszacowana na kwotę do ośmiu tysięcy złotych. Podkreślam, do ośmiu, a nie osiem tysięcy złotych. Ba! Jeżeli dalej żeśmy się z tym nie zgadzali, bo na przykład uporczywie żeśmy nie chcieli wskazać i została wymierzona w nas kara na przykład, nie wiem, sześciu i pół tysiąca złotych, mogliśmy iść do sądu. No tylko że w sądzie musimy pamiętać, że górna poprzeczka już zostanie podniesiona do trzydziestu tysięcy złotych. I w czym jest w tym wszystkim problem? Ano jeden. Europejski Trybunał Praw Człowieka podkreśla, że prawo do milczenia i nieobciążania się są fundamentalnymi zasadami prawa międzynarodowego. Polskie sądy również często mają odmienne zdanie w kwestii interpretacji obowiązku ujawniania i działania na swoją szkodę. Bo musimy pamiętać, że przeciwko sobie nie musimy zeznawać. No więc o co chodzi tutaj w tym zapisie teraz? No i teraz Rzecznik Praw Obywatelskich, pan Marcin Wiącek, apeluje i chce, żeby ten zapis prawny został zmieniony, skoro jest niezgodny z konstytucją i prawem międzynarodowym, i chce, aby nie podlegał karze ten, kto nie wskaże na żądanie uprawnionego organu, komu powierzył pojazd, do kierowania, użytkowania w oznaczonym czasie, gdy udzielona w ten sposób informacja mogłaby stanowić dowód w postępowaniu w sprawie o wykroczenie przeciwko niemu samemu. I w tym momencie wracamy do punktu wyjścia. To pokazuje jedno, że te przepisy uchwalone dwa lata temu były swojego rodzaju przepisami robionymi trochę na kolanie. Z jednej strony owszem, mam świadomość, miało to zwiększyć wpływy do budżetu i z drugiej strony zmniejszyć cwaniakowanie. Tak, owszem, zgadzam się też z tym w stu procentach, ale musimy mieć jedną zgodność, że każdy z nas jest rozliczany z każdej literki prawa i to musi działać w obie strony. A ten przepis w myśl obecnych zasad okazuje się, że może być niezgodny z konstytucją, ba, nawet polskie sądy w momencie orzekania, jeżeli ktoś się na przykład nie zgodził na tą karę, bo dostał, nie wiem, nawet te osiem tysięcy złotych i poszedł do sądu, okazuje się, że sądy zaczynają działać na korzyść sprawcy domniemanego danego zdarzenia, mówiąc, że on nie musi zeznawać na swoją niekorzyść, ba, przy aucie prywatnym nie musi prowadzić ewidencji tego, kto danym samochodem w danym momencie jeździł. Sytuacja jest bardzo rozwojowa, bo jeżeli ten zapis przejdzie, a jak się okaże, jest wielce prawdopodobne ku temu, wrócimy do punktu wyjścia. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się. Hej!